No dobrze, to przejdźmy do konkretów, bo tu robi się naprawdę ciekawie. Mechanizm z Antykitery, już wspomnieliśmy, niesamowity, ale jednak grecki. A co z innymi, tymi bardziej kontrowersyjnymi? Na przykład bateria z Bagdadu. No bo bateria w starożytnym Iraku to brzmi jak, no nie wiem, science fiction.
Rzeczywiście, brzmi niesamowicie. Mamy tu gliniane naczynie, w środku miedziany cylinder i żelazny pręt. Datowany jest tak szeroko między III wiekiem po naszej ery a VII naszej ery. I ta hipoteza o baterii elektrycznej jest bardzo kusząca, tylko że brakuje nam kluczowych dowodów.
Czyli?
No nie znaleziono żadnych przedmiotów z tamtej epoki, które mogłyby być na przykład galwanizowane przy użyciu takiej baterii. Bardziej prawdopodobne, i to jest obecnie dominująca hipoteza, jest to, że te naczynia służyły do przechowywania zwojów, być może papirusowych. Ten zestaw metali mógł w jakiś sposób chronić je przed rozkładem. Więc fascynujące, ale niekoniecznie elektryzujące.